Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Soulson, a to jest kolejny odcinek z gry Mobile Legends Bang Bang. Moi drodzy, dzisiaj zagramy nową postacią, którą jest Khaled, czyli nasz kochany Turek, który robi kebaby. Natomiast, jak widzicie w historii, wygrałem dwie gry. Tej ostatniej nie pytajcie się w ogóle, jak ją wygraliśmy. 0-11-9. Naprawdę nie zadawajcie pytań. W każdym razie klikałem przycisk Classic, klikałem przycisk Start Game i szukamy gry. W międzyczasie chciałbym wam podziękować za 184 łapki w górę pod ostatnim odcinkiem. No i chciałbym was opierdzielić, że tak mało, bo jesteście gałganami i nie potraficie dobić 200 łapek pod filmem. Jeżeli się mylę, to udowodnijcie mi i pod tym odcinkiem dobijcie 200 łapek. Natomiast ja w tej chwili, kiedy szukamy sobie meczu, odpowiem na komentarz, który zadał Kotix. Odpowiem na komentarz, w którym jest pytanie. To pytanie zadał Kotix, wykrzyknik, i zapytał się, jakie postaci w Mobile Legends najbardziej nienawidzisz? Moim zdaniem jest to dosyć, dosyć trudne pytanie, ale widzę, że 27 osób, włącznie z Kotixem, to 28 osób, chce poznać na to pytanie odpowiedź, więc całkiem sporo tych osób jest. Weźmy sobie najpierw Khaleda, bo chciałbym wam pokazać, jak się gra Khaledem, więc sobie go weźmy. I już odpowiadam na pytanie. Moim zdaniem jest to bardzo trudne pytanie z tego powodu, że ja po prostu nie mam czegoś takiego, że nienawidzę jakiejś postaci. Więc od razu tutaj się tak jakby wybronię. Moje podejście jest takie, że ja nie nienawidzę, ale bardziej mnie irytują postacie. Jeżeli by zadał postacie, jaka postać cię najbardziej irytuje w Mobile Legends, to jest również ta, której najbardziej nienawidzę. Myślę, że byłby to Helcurt. Więc odpowiadając na twoje pytanie trochę na siłę, ale jednak nie chcę pozostawić pytania bez odpowiedzi. Myślę, że najbardziej nienawidzę Helcurta z gry. Głównie dlatego, że ma globalny ult, który wyłącza ci pole widzenia, jest to mega irytujące. Dodatkowo jak się w niego wbijasz, to czekajcie, czy ja zdążę zmienić build na jakiś pro build? Nie ma pro buildów. Dobra, dawaj mi tego pro builda jakiegoś. Pod ostatnie, dobra, elo. Lecimy. Jeżeli się w niego wbijasz, to on cię wycisza. Jeżeli on się w ciebie wbija, to cię wycisza. I generalnie może cię zone-shotować, jeżeli nie masz wystarczająco dużo HP, a przeciwnik chociaż trochę ogarnia Helcurta, więc myślę, że Helcurt jest postacią, której najbardziej nienawidzę. Mam nadzieję, że odpowiedziałem wystarczająco na twoje pytanie, ale generalnie nie mam tak, że jakiejś postaci tak bardzo nienawidzę, więc nawet Helcurt jest taką postacią, której faktycznie przeciwko niej nie lubię grać. Jest to mój jeden z częstszych banów teraz, a zwłaszcza, że przestałem banować Hanzo, którym mało kto gra, a propos Gargamela z Polski. Siema Gargamel, tylko nie disuj mnie.
No i co, i przejdźmy do Khaleda, słuchajcie. Generalnie na wstępie jeszcze wam powiem, że Acner widziałem, że nagrał ostatni odcinek o Khaledzie. Jest bardzo merytoryczny generalnie. Sam obejrzałem, jestem i polecam wam zajrzeć, jeżeli chcecie się trochę więcej o tej postaci dowiedzieć. Naprawdę tam fajnie opisał i historię, i spele, z tego co pamiętam, więc jak najbardziej zapraszam. Wpiszcie sobie po prostu Khaled Acner czy coś, to znajdziecie. Nie będę wam tutaj już linkował nigdzie. W każdym razie tak na szybko mówię wam spele. Pierwszy to jest pierwszy spell naszego tutaj Khaleda. Naszego, generalnie zacznijmy od pasywki może. Pierwszy spell zaraz. Pasywka to jest burza piaskowa, sandwalk dokładniej. Czyli sobie latamy na takim czymś, na takiej burzy piaskowej, jeżeli naładujemy sobie naszą pasek energii, bo generalnie Khaled nie ma many. No i szybciej się poruszamy dodatkowo, jeżeli mamy naładowany ten pasek, to następny autoatak zada 6, dodatkowy damage, tak? Dodatkowo pierwsza umiejętność. Pierwsza umiejętność działa trochę jak pierwsza umiejętność Martisa, czyli generalnie kręcimy się i zadajemy takie dosyć spore obrażenia w... Kurde. Dosyć spore obrażenia chciałem powiedzieć, zadajemy. Generalnie zadajemy obrażenia w czasie i możemy się tak kręcić przez jakiś czas. No a druga umiejętność to jest dosyć również ciekawa umiejętność, bo czy ktoś z was oglądał kiedykolwiek w ogóle Naruto? W Naruto była taka postać Gaara, która władała piaskiem. I generalnie ten Gaara, z tego co pamiętam, może mnie pamięć mylić, więc mnie poprawcie, jeżeli się pomyliłem. No <laughs> znowu mi ukradła Gold Craba, co za gałgan. No Khaled, za chwilę dojdziemy do minusów Khaleda moim zdaniem. Natomiast chciałbym skończyć jeden wątek. No i w Naruto była taka postać Gaary, który generalnie się zamykał w takim piaskowym... Bo ja wiem, jak to nazwać? Wiecie co, nawet nie do końca wiem, jak ta Lejla bije. Przestań mnie bić, Lejlo. I dlaczego mi się zużyła drugą umiejętność? Czy ja użyłem jakoś? Nie wiem. Być może. I w Naruto był Gaara, który się zamykał w takiej burzy piaskowej i on tam się leczył, z tego co pamiętam. Może się nie leczył, ale regenerował generalnie, zbierał siły i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Mi w gardle zaschło, czekajcie. Ojeju. <clears throat> Czekajcie, ja muszę wziąć łyczkę wody generalnie, wiecie? No zostawcie mnie. <laughs> Nie. Przeżyję czy nie przeżyję? Nie przeżyję. Ja muszę wziąć łyczkę wody, przepraszam. Ale mi strasznie mi w gardle zaschło. Dobra. Więc drugą umiejętność, jak widzieliście, nas tutaj healuje. I dzięki temu otrzymujemy też mniej obrażeń. Nasz ultimate to jest generalnie taka burza piaskowa, gdzie wyznaczamy sobie miejsce i lecimy i ludzi tam spychamy, przeciwników, którzy są w centrum, stunujemy. Nie jestem dobry w opowiadaniu <laughs> umiejętności, totalnie. No ale za to mogę trochę na Khaleda ponarzekać.
Bo moim zdaniem jest to słaba, słaba postać po prostu. Nie jest to generalnie jakiś overpower shit, takie jak wychodziły ostatnio. Typu jakiś, nie wiem, Yuzong, typu jakiś Luoyi. Nie są to takie OP postacie. Natomiast jest to ciekawa postać, myślę, że w rękach dobrego gracza, który potrafi grać. Czekajcie. O, i sobie lecimy, atakujemy, no i zabijamy. Tak mniej więcej wygląda ult. W rękach dobrego gracza, słuchajcie, myślę, że Khaled może jakoś grać coś, natomiast generalnie nie jest to jakaś przesadzona postać. Nie ma obrażeń, to po pierwsze, przynajmniej mi się tak wydaje, że nie ma zbyt dużo obrażeń. Po drugie, no nie ma jakoś ultra mobilności. Bardzo ciężko mu złapać spele, chociaż ma tą swoją burzę piaskową, na której tam podąża, jeżeli mu się naduje ten pasek energii. No to nie ma on jakoś tak naprawdę super doskoków, ani super obrażeń, no i jest generalnie, nie jest jakiś taki ultra mocarny. To jest Tigreal, okej. No i co? No i taka sobie jest ta postać generalnie. Mi nie podpadło do gustu. Sobie nią grałem, bo grałem, ale jakoś tak, wiecie co? Liczyłem, że to będzie trochę lepsza postać generalnie. Jezu, jeszcze spudłowałem, dobra. Srał na mnie pies. No ale trochę się healuje, jak widzicie, ale co mi po tym, że się healuje? I czemu w nią wskoczyłem jeszcze? God damn, jestem najgorszym Khaledem w ogóle na świecie. Nie, nie, nie patrzcie, jak gram. I nie bierzcie ze mnie przykładu, jak gram Khaledem, bo ewidentnie nie jestem zbyt dobrym Khaledem. Generalnie pokazuję wam ten gameplay tylko dlatego, żebyście mniej więcej ogarnęli postać, jak gra. Jeżeli nie macie, na pewno to będzie dla was ciekawe. No ale też to nie jest jakiś, słuchajcie, ultra poradnik, ani nic, nie jest, to jest po prostu zwykła gierka nowicjusza Khaledem, no bo też tutaj się prosem nie nazwę po trzech grach, po dwóch. No ale jak widzicie, dwie gry wygrane, więc coś tam musi być na rzeczy. No, Khaled generalnie jest świetnym tankiem, to muszę mu przyznać, bo jeżeli on się wbija, słuchajcie, w przeciwnika, no to jego druga umiejętność faktycznie fajnie go healuje i dzięki temu możemy polować generalnie i możemy się wbijać ultem, healować z drugiej umiejętności, więc bardzo fajnie tankujemy. I w tym czasie nasza drużyna może zadać obrażenia, bo ja tutaj bardziej Khaleda widzę jako tanka, naprawdę, że on się wbija w przeciwników, on faktycznie niby jakieś obrażenia mógłby zadawać, nie będą to jakieś ultra obrażenia, ale coś by mógł zadawać. Naprawdę go zostawiłaś, kiedy mogłaś go zabić. No to jestem w dupce. Chyba, co?
Okej, czekajcie, no coś tutaj walczę, ale nie czuję, żeby to dobrze wyszło, wiecie? Nie do końca wiem, dlaczego Hanzo na przykład nam nie przyjdzie pomóc. <laughs> Dlaczego Cyklop nie przyjdzie, nie zajdzie z mida. Trochę liczyłem na to, że mi się odnowi druga umiejętność i dzięki temu będę mógł tam zawalczyć. Dosyć ciekawie to wyglądało. Na pewno była szansa na zabicie ich, na pewno była szansa na wygranie, więc myślę, że dobry gracz Khaledem by to ogarnął. Też nie do końca ogarniam, jak tutaj, słuchajcie, działa ta pierwsza umiejętność. Generalnie chodzi o to, że atakujemy 3 razy i za każdym razem zadajemy, w sensie obrażenia zwiększają się o 20%, więc za trzecim razem tak naprawdę zadajemy najwięcej obrażeń. Ale spróbujmy tutaj zamknąć trójkę przeciwników, jeżeli tutaj by... O Jezu, a spróbowaliśmy. No dobra, jest tutaj tak build, co prawda, możemy w niego jakkolwiek się wbić, być może coś tutaj, jakieś jemu obrażenia zadamy, no nie, no jak widzicie, ja tutaj ewidentnie nie zadaję obrażeń. Ale mogę robić jako tank, co? Bo jako tank akurat tutaj całkiem dobrze gram. <clears throat> I nasza druga umiejętność jest na pewno znacznie lepsza od pierwszej. I ja osobiście, gdybym miał grać Khaledem, no to budowałbym się nim pod tanka i w tym widzę potencjał. Nie widzę natomiast potencjału w budowaniu tutaj, słuchajcie, Khaleda pod fightera. Mam również nadzieję, słuchajcie, że z ekranem jest wszystko w porządku, bo generalnie bardzo dziwnie mi tak myga, wiecie? Mryga. Okej, to może być samobój dla nas. Tak, to jest samobój dla nas. Nie zdążyliśmy się wyhealować. Tutaj wieża zadała nam za dużo obrażeń. 5000 obrażeń to jest za dużo od wieży. Natomiast zabił tam ktoś, widziałem, więc wyszło 1 za 1, czyli całkiem okej. Budujemy Blade of Despair. Szczerze, nie wiem, nie czuję jakoś tego. Ja jak najbardziej widzę na przykład pierwszy build, czyli Bloodlust Axe, ale bez tutaj Blade of Despair. Tutaj by mogło być na przykład Queen Wingsy, to one by fajnie na pewno grały tutaj z Khaledem i z Bloodlust Axem. Do tego by mógł właśnie wejść tutaj Immortality. Immortality, jakieś, słuchajcie, no tutaj Brute Force. Czekajcie, bo myślałem, że walka nadchodzi. Tutaj ten Brute Force Breastplate. No i do tego jeszcze wiecie, co bym dał generalnie? Oracla. I myślę, że to by był całkiem fajny buildzik na Khaleda. Będę musiał go przetestować, bo mam jeszcze 3 dni trial carda, więc na pewno będę to testował. Natomiast na chwilę obecną gramy takim buildem bardziej ofensywnym trochę. Nie wiem, czy to wyjdzie nam na dobre.
Lord resurrecting soon.
No nie, ewidentnie nam to nie wyjdzie na dobre. Zapomniałem wam powiedzieć jednej ważnej, ale to zajebiście ważnej rzeczy. Tam, gdzie zrobiłem staty 0.11, grałem na Martisa. I generalnie jest jeden bardzo mały szkopuł właśnie tutaj Martisa, dlaczego on nie ma w ogóle jakiegokolwiek podjazdu, tak naprawdę moim zdaniem. Wystarczy jeden stun i Khaled staje się bezużyteczny. Tak mi się wydaje generalnie. Mogę się mylić, bo jest to moja, mówię, tak jak mówię, trzecia gra. Jest to generalnie czysto, czysto rozrywkowo gierka nagrana. Więc tutaj nie oczekujcie, że nawet jakiekolwiek porady będą do Khaleda z mojej strony szły. Ale myślę, że stun, który wyłącza Khaledowi heala i Khaled jest useless. Możemy tutaj spróbować się wbić. O Jezu, nie, no jeszcze źle się wbiłem. No nie, i to nie był ult. Dory, dobra.
Enemy has been slain. Double kill.
Okej, zeslowowaliśmy go? Chyba? Tak mi się wydaje. No nie wiem. Ale ty powinieneś się, ziomeczku, wycofać, bo ciebie bardzo łatwo może tutaj nasz drogi kolega Harley wyautować. Dobra, no nic, spróbujmy ich tutaj spuszować. Możemy tutaj się przyczaić. Aha, czekajcie. O, to była akurat fajna akcja. No, czy uda nam się wyhealować? Udało nam się wyhealować. No i co, i healujemy się. Dostaliśmy tutaj odepchnięcie od kogoś, ale to nie pomogło. No jak widzieliście, gdyby tam padł stun tak naprawdę, no my jesteśmy teraz bezużyteczni, bez heala, bez niczego. Możemy spróbować, ale to nam dużo nie da. Dokładnie. Gdyby tam padł stun na tego heala, no to bylibyśmy totalnie useless. Tutaj nie wiem, co się stało tak naprawdę. Wieża nam zadała jeden cios, ale Eudora nas tutaj porobiła strasznie. W ogóle będę chciał też nagrać jakiś odcinek niedługo Eudorą, bo Eudora teraz po reworku również jest jakaś przemocarna. Więc na pewno będę chciał to nagrać nią gameplay. Mamy ulta na trzecim poziomie. Ja nie czuję tej postaci, wiecie? Możecie dać w komentarzu swoje odczucia, co wy myślicie o tej postaci. Natomiast ja tak szczerze wolę grać Ruby. Jest znacznie ciekawsza. Jest mega dobrą kontrą też swoją drogą na Khaleda, bo ma stuna na ulcie i na swoje drugie umiejętności. Martis jest najlepszą w ogóle kontrą, bo jego pierwsza umiejętność działa tak samo jak nasza pierwsza umiejętność, tylko że jak Martisa pierwsza umiejętność jeszcze nas stunuje, więc w ogóle overpower. Spróbujemy się wbić. Już widzę, że tam sobie Hanzo całkiem nieźle radzi. My tutaj jako tank możemy się wbić, chociaż nie wiem, czy nawet zdążymy, wiecie? No teoretycznie zdążymy, ale czy to nam coś da? No nie, powiem wam tak, jak z ulta się wbijamy, to generalnie trochę obrażeń zadajemy.
Jeżeli trafimy ulta, wiecie co? Khaled zostawia mi dużo tak naprawdę do myślenia, bo jeżeli Khaledem, słuchajcie, byśmy budowali się pod AD i złapali na przykład piątkę przeciwników, słuchajcie, tutaj na żółwiu, gdzie oni się, na żółwiu, na lordzie, gdzie oni się biją i byśmy w całą piątkę się wbili z ulta, dodatkowo z pierwszej umiejętności byśmy skastowali wszystkie trzy ataki, no to 1 na 5 możemy ich porobić. Natomiast w walkach 1 na 1 jeszcze z mobilnymi przeciwnikami, którzy się ruszają dużo, trafienie ultem może graniczyć trochę z cudem tak naprawdę, bo trochę lecimy. Trochę lecimy, jeszcze to uderzenie też zajmuje czas, to jest jakieś sekundę, prawie 2 sekundy, myślę, że to zajmuje około, więc no jest to dużo czasu na uniknięcie. No i obawiam się, że przez to Khaled traci mobilność. Tak samo, że nie ma, słuchajcie, na drugiej umiejętności. No, tutaj mi dużo nie da. Czy on mi przebiegł właśnie koło ucha, koło brzucha, czy tam ucha, ucha, chucha, mi do ucha. <laughs> Dobra, wygrywamy. Słuchajcie. Koniecznie w komentarzu dajcie znać, co myślicie o Khaledzie, bo mega mnie ciekawi wasza opinia, co sądzicie o tej postaci. Nie wiem, czy graliście, być może teraz z gameplayu ocenicie, co myślicie. Ja wam moją opinię powiedziałem. Moim zdaniem jest to średnia z naciskiem na słaba postać. Taka bardziej słabo średnia niż taka nawet średnia. No, gdybyśmy mieli ocenę w skali od 1 do 5, dałbym jej 2. W skali mocy. No ale mogę się mylić, jestem tylko nowicjuszem, tylko do legendy doszedłem, więc co ja tam wiem o grze. W każdym razie wielkie dzięki za oglądanie. To by było na tyle, na pewno. Możecie spodziewać się niedługo, słuchajcie, odcinka z Eudorki. A ja wam dziękuję za oglądanie. Jeszcze pamiętajcie, żeby wbić lajka i żeby wbić też na, słuchajcie, na co? Na Dentures and the Demons. Inna seria taka fajna, fajna, fabularna. Polecam od pierwszego odcinka oglądać w całości, to jest w ogóle bajka. No i co? I to na tyle. Wielkie dzięki za oglądanie. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć. We will be in touch. PS. Nagrywane o 1:20 w nocy.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.